Witajcie. Dzisiaj zabieram Was do skansenu Stacji Muzeum w Warszawie. Stacja Muzeum mieści się przy ulicy Towarowej 3 w centrum Warszawy, w dawnym budynku dworca Warszawa Główna. Z ciekawostek dodam, że skansen był bardziej oddalony od budynku muzeum, ale został przeniesiony bliżej na początku 2019 roku w związku z planowanym ponownym uruchomieniem dworca Warszawa Główna w 2020 roku. Oprócz pokazanego w tym filmie taboru kolejowego, w budynku muzeum znajdują się mapy, makiety kolejowe oraz inne eksponaty związane z kolejnictwem. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. Nasze zwiedzanie rozpoczynamy od lokomotyw parowych. Po lewej mamy lokomotywę o oznaczeniu PM35, która była budowana w 1939 roku, a zakończenie jej eksploatacji nastąpiło w 1967 roku. Po prawej znajduje się natomiast lokomotywa parowa PU293, która została opracowana w zakładach Cegielskiego w Poznaniu w 1929 roku. Wyprodukowano tylko 3 egzemplarze. Z dalszej produkcji lokomotyw PU29 zrezygnowano na rzecz bardziej uniwersalnego parowozu PT-31. Po lewej mamy lokomotywę parową OS247. To pierwszy parowóz przeznaczony do ruchu pasażerskiego zbudowany w Polsce w oparciu o dokumentację lokomotywy austriackiej serii 570. Po prawej ET2166 to pierwszy polski elektrowóz, którego dokumentacja powstała w oparciu o dokumentację radzieckiej lokomotywy WE22M w Centralnym Biurze Konstrukcji Przemysłu Taboru Kolejowego w Poznaniu. Po lewej mamy lokomotywę parową PM234, która jest przedstawicielem znormalizowanych parowozów pospiesznych kolei niemieckich serii trzeciej, produkowanych w latach 1930-37. Natomiast po prawej lokomotywę ST44001, która jest lokomotywą spalinową z przekładnią elektryczną, była przeznaczona do obsługi ruchu towarowego. Kupowano je w ZSRR w latach 1965-88. Lokomotywa SM25002 została zaprojektowana w Centralnym Biurze Konstrukcji Przemysłu Taboru Kolejowego w Poznaniu w latach 1959-60, a wykonana w Fabloku w latach 61-63.
Lokomotywa parowa OI 4921 znajdująca się po lewej stronie została zaprojektowana w Polsce do obsługi pociągów pasażerskich. Była produkowana w latach 1951-54. Po prawej stronie mamy lokomotywę manewrową spalinową SM1517 produkowaną w chrzanowskim Fabloku w latach 1963-67 na licencji zakupionej w Związku Radzieckim. Lokomotywy spalinowe typu SM41190 były produkowane w firmie Ganz Mavag w Budapeszcie i zostały dostarczone w latach 1961-68 dla PKP. Lokomotywa parowa TY 42120 to uproszczony parowóz wojenny niemieckiej serii 52 produkowany przez zakłady Cegielskiego i Fablok w latach 45-46 dla PKP. Natomiast lokomotywa elektryczna EU 2024 została zakupiona w niemieckich zakładach Hansa Daimlera w Hennigsdorfie w związku z elektryfikacją linii Warszawa-Gliwice w latach 1955-57. Lokomotywa parowa TR 203-451 reprezentuje amerykański typ wojenny S-160 Consolidation budowany w latach 1942-45 przez m.in. Lima Locomotive Works w Stanach. Natomiast lokomotywa elektryczna EP0202 powstała w oparciu o dokumentację opracowaną w Centralnym Biurze Konstrukcyjnym Przemysłu Taboru Kolejowego w Poznaniu przy użyciu brytyjskich komponentów. Produkowana była w latach 1953-57 we wrocławskim Pafawagu. Lokomotywa parowa OKI 2726 to pierwsza całkowicie polska konstrukcja parowozu beztendrowego przeznaczonego do ruchu aglomeracyjnego. Produkowana była w zakładach Cegielskiego w latach 1928-33. Lokomotywa parowa TY 2572 to niemiecka lokomotywa serii 52, produkowana we wszystkich fabrykach niemieckich i w krajach okupowanych w latach 1942-45 w związku z wybuchem wojny pomiędzy Niemcami a Związkiem Radzieckim. Wagon motorowy SN 5238 został wyprodukowany przez węgierską firmę Ganz z Budapesztu na zamówienie PKP w 1954 roku. U góry znajduje się wagon bagażowo-pocztowy konstrukcji pruskiej przejęty przez PKP z terenów ziem odzyskanych. Natomiast na dole mamy lokomotywę parową TKH-113 przeznaczoną dla przemysłu i kolei lokalnych, wykonaną przez berlińską firmę w 1920 roku. Lokomotywa TKBB 10282 jest przedstawicielem lokomotyw bezpaleniskowych, które służyły na bocznicach zakładów przemysłowych o podwyższonym stopniu zagrożenia pożarowego. Wyprodukowana była w zakładach w Hanowerze w 1924 roku. U góry mamy trzyosiowy wagon pasażerski typu LB11 budowy niemieckiej, wyprodukowany w 1908 roku, natomiast u dołu lokomotywę parową TE51228, produkowaną w zakładach z imienia Stalina w latach 1953-58. Były to tak właściwie zakłady Cegielskiego. U góry znajduje się dwuosiowy wagon pasażerski typu BCI-29 budowy niemieckiej ujednoliconej, wyprodukowany około 1930 roku. U góry mamy lokomotywę parową TKP 4147 wyprodukowaną w belgijskiej wytwórni pod niemieckim zarządem okupacyjnym w 1942 roku. Wykorzystywana była w kopalni w Bytomiu. Na dole mamy lokomotywę parową TKT 4836, która jest przedstawicielem parowozów beztendrowych przeznaczonych do obsługi ruchu pociągów pasażerskich w aglomeracjach. Produkowana została w zakładach imienia Stalina w Poznaniu w 1951 roku, które były właściwie zakładami Cegielskiego. Lokomotywa parowa PT47104 była zaprojektowana w oparciu o zmodyfikowaną dokumentację przedwojennego parowozu PT-31 zaprojektowanego przez biuro konstrukcyjne Fabloku. Produkowana była w latach 1948-51. Lokomotywa parowa TY4317 powstała w oparciu o półfabrykaty i dokumentację zostawioną przez Niemców w Elblągu. Sam montaż odbywał się w zakładach Cegielskiego w Poznaniu. Produkowana była w latach 1946-49. Lokomotywa parowa TR639 z parowozem pochodzenia pruskiego znanego jako G82, budowanego w latach 1919-26. U góry mamy dźwig dwuramienny typu Niemak do zrywania i układania torów, który został wyprodukowany w Niemczech w 1920 roku. Jego wydajność wynosi 100 metrów na godzinę. Natomiast na dole mamy lokomotywę parową TKZ 211 produkowaną w zakładach w Hennigsdorfie w 1938 roku. Jest to ciężki parowóz przemysłowy, tęczak, przystosowany do pracy liniowej polegającej na prowadzeniu pociągów towarowych. Lokomotywa parowa OK11 jest przedstawicielem parowozów tęczaków serii TK zakupionych przez koleje łotewskie w fabrykach niemieckich oraz zmontowanych we własnych warsztatach. Produkowane były w latach 1928-34.
Na koniec możecie się jeszcze przyjrzeć z bliska wagonowi bagażowo-pocztowemu. Zaraz za nim jest wagon platforma typu 24Z, a następnie znajduje się wagon artyleryjski pochodzenia sowieckiego, przebudowany przez Niemców w połowie II wojny światowej, wyposażony w typowo dla niemieckich pociągów pancernych wieże obrotowe. Na samym końcu mamy wagon salonowy serii ASHX-01 budowy Polski, wyprodukowany w zakładach Cegielskiego w Poznaniu. Na koniec chciałbym serdecznie podziękować Stacji Muzeum za możliwość realizacji tego materiału. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału oraz dania łapki w górę, jeżeli się podobało. Pozdrawiam i do następnego.